Odcinek trzynasty.
Rozdział jedenasty. Upadek Nargotrondu. Na wiosnę piątego roku od przybycia Turina do Nargotrondu zjawiło się w twierdzy dwóch elfów. Przedstawili się jako Gelmir i Arminas z ludu Finarfina i oznajmili, że mają sprawę do władcy Nargotrondu. Teraz wszystkimi siłami królestwa dowodził Turin i jemu podlegały wszelkie wojskowe sprawy. Co więcej, stał się surowy i dumny, a chciał wszystkim zarządzać wedle własnej woli, sądząc, że tak będzie najlepiej. Dlatego też przyprowadzono przybyszów przed oblicze Turina, lecz Gelmir rzekł. Chcielibyśmy mówić z Orodrethem, synem Finarfina. A gdy przybył Orodret, Gelmir tak do niego przemówił. Panie, byliśmy poddanymi Angroda i od czasu Nirneat długo wędrowaliśmy. Lecz ostatnio mieszkaliśmy wśród ludu Kirdana u ujścia Sirionu. Pewnego dnia wezwał nas i nakazał udać się do ciebie, bowiem objawił mu się sam Ulmo, władca wód, i ostrzegł go o wielkim niebezpieczeństwie zbliżającym się do Nargotrondu. Lecz Orodret zapytał nieufnie. Dlaczegoż więc przybywacie z północy? A może mieliście także inne zadania? Rzekł na to Arminas. Tak, panie. Cały czas od Nirneath szukałem ukrytego królestwa Turgona i nie znalazłem go. Obawiam się, iż przez to poszukiwanie nadmiarę opóźniłem nasze posłannictwo. Kirdanowi bowiem zależało na czasie, a i chciał zachować naszą podróż w tajemnicy. Przeto wysłał nas wzdłuż wybrzeża statkiem, z którego zeszliśmy na ląd w fiordzie Drengist. Lecz wśród nadmorskiego ludu mieszkało wielu takich, którzy w minionych latach przybyli na południe jako posłańcy Turgona i ich powściągliwe słowa podsunęły mi myśl, że może Turgon nadal mieszka na północy, a, a nie na południu, jak się na ogół sądzi. Nie znaleźliśmy jednak ani śladu, ani pogłosek o tym, czego szukaliśmy. A dlaczego poszukujecie Turgona? Spytał Orodret. Bowiem powiedziane jest, iż jego królestwo najdłużej będzie się opierało Morgothowi, odparł Arminas. Słowa te wydały się Orodretowi złowróżbne i rozdrażniły go. Zatem nie marnujcie czasu w Nargotrondzie, rzekł, bo tu niczego o Turgonie nie usłyszycie, a mnie nie trzeba uczyć, że Nargotrond jest zagrożony. Nie miej nam za złe, panie, powiedział Gelmir, jeśli prawdę odpowiadamy na twe pytania.
A to, co zboczyliśmy z prostej drogi, no to tylko dlatego z tej drogi wiodącej do ciebie zboczyliśmy, no ale nie okazało się to bezowocne. Zaszliśmy bowiem dalej, niż docierają twoi najlepsi zwiadowcy. Przemierzyliśmy Dor-Lomin i wszystkie ziemie leżące w cieniu Ered Wethrin. Zapuściliśmy się też w dolinę przełomu Sirionu, cały czas śledząc poczynania nieprzyjaciela. W rejonach tych gromadzi się mrowie orków i innych nikczemnych istot, a w okolicach wyspy Saurona zbiera się wielkie wojsko. Wiem o tym, rzekł Turin. Wasze wiadomości są spóźnione. Jeśli posłannictwo od Kirdana miało odnieść jakiś skutek, powinno było dotrzeć do nas wcześniej. Przynajmniej teraz usłyszysz, królu, nasze posłanie, rzekł Gelmir do Orodreta. Wysłuchaj zatem słów władcy wód. Tak powiedział do Kirdana. Zło z północy splugawiło źródła Sirionu i palce płynących wód tracą moc, którą w nie wlałem. Lecz gorsze jeszcze zło nadejdzie. Przekaż tedy władcy Nargotrondu to, co ci teraz powiem. Zawrzyj drzwi warowni i nie wychodź z niej. Wrzuć kamienie swej dumy do grzmiącej rzeki, by pełznące zło nie odnalazło bramy. Mroczne wydały się te słowa Orodretowi i, jak zwykł to czynić, zwrócił się po radę do Turina, lecz Turin nie dowierzał posłańcom i rzekł pogardliwie. A cóż takiego wie Kirdan o naszych wojnach z nieprzyjacielem, od którego tak blisko mieszkamy? Niech żeglarz dogląda swych statków. Jeśli władca wód istotnie chciałby przesłać nam radę, to niech wyraża się jaśniej. Bowiem komuś nawykłemu do wojny słuszniejszym by się zdało zebrać wojska i wyprawić się śmiało na spotkanie wroga, zanim zbytnio się zbliży. Skłonił się na to Gelmir przed Orodretem. Powiedziałem, co mi kazano, panie. Odparł i odwrócił się. Arminas zaś rzekł do Turina. Czy rzeczywiście pochodzisz z rodu Hadora, jak powiadają? Zwe się tu Agarwaen, czarny miecz Nargotrondu, odparł Turin. Wydaje się, że masz wiele do czynienia z powściągliwą mową, przyjacielu. Dobrze, że sekret Turgona jest przed tobą ukryty, bowiem szybko by o nim usłyszano w Angbandzie. Imię człowieka należy do niego samego, a gdyby syn Hurina dowiedział się, iż go zdradziłeś, choć wolał pozostać w ukryciu, to lepiej niech schowa cię i schwyta Morgoth i wypali ci język. Arminas przestraszył się nagłego gniewu Turina, lecz Gelmir rzekł. Nie zdradzimy go, Agarwaenie. Czyż nie radzimy za zamkniętymi drzwiami, gdzie można mówić otwarcie? Sądzę, że Arminas dlatego o to zapytał, bo wszystkim mieszkającym nad morzem jest wiadomo, że Ulmo wielką miłością darzy ród Hadora.
A niektórzy powiadają, że Hurin i jego brat Huor przybyli niegdyś do ukrytego królestwa. Gdyby tak istotnie było, nikomu by o tym nie powiedział, ani wielkim, ani maluczkim, a już najmniej swemu małemu synowi, odparł Turin. Zatem nie wierzę, by Arminas zapytał mnie o to w nadziei, że się czegokolwiek dowie o Turgonie. Nie ufam takim szkodliwym posłańcom. Zachowaj swą nieufność dla siebie, rzekł Arminas w gniewie. Gelmir źle mnie zrozumiał. Zapytałem, bowiem zwątpiłem w to, w co się najwyraźniej powszechnie tu wierzy. Istotnie niewiele przypominasz krewnych Hadora, jakiekolwiek by było twoje imię. A co ty o nich wiesz? Spytał Turin. Widziałem Hurina, odpowiedział Arminas. A przed nim jego przodków. A na pustkowiach Dorlominu spotkałem Tuora, syna Huora, brata Hurina. On jest podobny do swych przodków, ty zaś nie. Bardzo możliwe, powiedział Turin. Choć dotąd nic nie słyszałem o Tuorze. Nie wstydzę się tego, że moje włosy są ciemne, a nie złociste. Nie jestem bowiem pierwszym synem podobnym do swej matki, a przez Morwenę Eleduen pochodzę z rodu Beora i spowinowacony jestem z Berenem Kamlostem. Nie mówiłem o kolorze włosów, rzekł Arminas. Potomkowie rodu Hadora zachowują się inaczej, tak jak Tuor. Okazują grzeczność i słuchają dobrych rad, a władców zachodu darzą czcią. Ty zaś chcesz się radzić tylko własnej mądrości lub miecza i przemawiasz wyniośle. To też powiadam ci, Agarwenie Mormegilu, że jeśli dalej będziesz tak postępował, inne będzie twe przeznaczenie, niż mógłby tego pragnąć potomek rodów Hadora i Beora. Zawsze było inne, odparł Turin. Ale nawet jeśli muszę znosić nienawiść Morgota z powodu męstwa mego ojca, to czy muszę także wysłuchiwać drwin i złych wróżb dezertera, choćby nawet przyznawał się do pokrewieństwa z królami? Radzę wam, wróćcie na bezpieczne wybrzeża morza. Wówczas Gelmir i Arminas odeszli i powrócili na południe, choć mimo drwin Turina chętnie poczekaliby na bitwę, zostając wśród pobratymców. Odeszli jedynie dlatego, że Kirdan na rozkaz Ulma polecił im przynieść wieść o Nargotrondzie i o zaniesionym poselstwie. Orodreth wielce się zaniepokoił słowami posłańców. Turin zaś popadł w jeszcze bardziej ponury nastrój. Nie chciał się zastosować do ich rad, a już najmniej był skłonny zburzyć wielki most. Bowiem tyle przynajmniej ze słów Ulma zrozumiano właściwie.
Wkrótce po odejściu posłańców zginął Handir, władca Brethilu, albowiem na jego kraj napadli orkowie, dążąc w ten sposób do zajęcia przeprawy na Teiglinie, kluczowej dla ich dalszych podbojów. Handir wydał im bitwę, lecz ludzie z Brethilu zostali pokonani i zapchnięci w głąb lasów. Orkowie ich nie ścigali, osiągnęli bowiem wyznaczony cel. Za to nadal gromadzili swe wojska w pobliżu przełomu Sirionu. Jesienią tego samego roku Morgoth wyczekał właściwej pory i wypuścił na lud Narogu wielką, od dawna przygotowywaną armię, a ojciec smoków Glaurung przedostał się przez równinę Anfauglith na północne krańce doliny Sirionu, gdzie wyrządził wiele zła. Znalazłszy się w cieniu Ered Wethrin, dokąd sprowadził swym śladem wielką armię orków, splugawił Eithel Ivrin i wkroczył do królestwa Nargothronddu. Po drodze spalił Talat Dirnen, strzeżoną równinę, leżącą między Narogiem i Teiglinem. Wówczas wyruszył z twierdzy zastęp Nargothronddu. A taki groźny i straszny tego dnia zdawał się Turin, że gdy jechał konno po prawicy króla Orodretha, w serca wojowników wstępowała otucha. Lecz armia Morgotha okazała się o wiele liczniejsza niż głosiły raporty zwiadowców, a dotrzymać pola zbliżającemu się Glaurungowi nie mógł nikt prócz Turina chronionego krasnoludzką maską. Elfowie zostali zmuszeni do odwrotu i pokonani na polu Tumhalad. Tam też zginął kwiat armii Nargothronddu i zdeptana została jej duma. Poległ król Orodreth, walcząc w pierwszym szeregu, a Gwindor, syn Guilina, otrzymał śmiertelną ranę. Turin skoczył mu na pomoc, a wszyscy przed nim pierzchali i wyniósł Gwindora z pogromu, a uciekłszy do lasu, położył elfa na trawie. Wtedy rzekł Gwindor do Turina: Niechaj trud tragarza będzie odpłatą tragarzowi. Lecz ja się trudziłem na własne nieszczęście, a ty na próżno. Moje ciało umiera i muszę opuścić Śródziemie. A chociaż cię kocham, synu Hurina, to jednak żałuję dnia, w którym pomogłem ci uciec od orków. Gdyby nie twoje męstwo i duma, wciąż cieszyłbym się miłością i życiem, a Nargothrond wytrwałby jeszcze czas jakiś. Więc jeśli mnie kochasz, odejdź. Pośpiesz do Nargothronddu i uratuj Finduilas. A to ci powiem na koniec. Ona jedna stoi między tobą i twoim przeznaczeniem. Jeśli ją zawiedziesz, ono odnajdzie cię niezawodnie. Żegnaj.
Pośpieszył tedy Turin do Nargotrondu, zbierając po drodze ocalałych z klęski. A potężny wiatr porywał liście z drzew, jesień bowiem przechodziła w srogą zimę. Lecz Glaurung wraz z zastępem orków dotarł do twierdzy przed Turinem, który zmitrężył czas, ratując Gwindora. Napastnicy pojawili się nagle, zanim jeszcze elfowie postawieni na straży zdołali się dowiedzieć o wydarzeniach na polu Tumhalad. Owego dnia most, który za sprawą Turina przerzucono nad wodami Narogu, okazał się narzędziem zła. Był bowiem wielki i mocny i niełatwy do zburzenia. Tak więc wróg bez trudu przekroczył głęboką rzekę, a Glaurung z całej mocy bluznął ogniem w drzwi Felagunda, rozbił je i wszedł do twierdzy. Gdy Turin dotarł na miejsce, straszliwa grabież Nargotrondu dobiegała już końca. Niemal końca. Orkowie zabili albo wypędzili wszystkich elfów znajdujących się pod bronią i jeszcze plądrowali wielkie sale i komnaty, rabując i niszcząc wszystko, co wpadło im w ręce. Te spośród kobiet i dziewcząt, które nie zginęły w płomieniach lub od ciosów broni, stłoczyli na tarasie przed bramą, by jako niewolnice zapędzić do Angbandu. Taki obraz zniszczenia i rozpaczy zastał Turin. Nikt nie mógł, czy też nie ważył się go powstrzymać. On zaś, nie zważając na nic, powalał wszystkich, którzy stanęli mu na drodze i tak przeszedł przez most. Kiedy w końcu przebił się do jeńców, stanął samotny, bo nieliczni wojownicy, którzy szli za nim, uciekli i się pochowali. W tej jednak chwili ze stojących otworem drzwi Felagunda wychynął straszliwy Glaurung i legł za Turinem, odgradzając go od mostu. I nagle odezwał się mieszkający w nim zły duch. Witaj, synu Hurina, dobrze cię spotkać. Poderwał się Turin i rzucił na smoka z ogniem w oczach, a ostrze Gurthanga lśniło niby ogarnięte płomieniem. Lecz Glaurung wstrzymał ognisty dech. Otworzył tylko szeroko wężowe oczy i spojrzał na Turina. Bez strachu zajrzał w nie człowiek, wznosząc miecz, i w jednej chwili wpadł w sidła przerażającego smoczego uroku. Zastygł w bezruchu, niby zmieniony w kamień, i długo tak trwali w milczeniu naprzeciwko siebie przed drzwiami Felagunda. Wtem Glaurung znów przemówił, szydząc z Turina. Złe wiedziesz życie, synu Hurina. Niewdzięcznym jesteś wychowankiem, banitą, zabójcą przyjaciela, złodziejem miłości, przywłaszczycielem władzy w Nargotrondzie, lekkomyślnym dowódcą i zdrajcą swej rodziny.
Twoja matka i siostra żyją jako niewolnice w Dorlominie, cierpiąc niedolę i niedostatek. Ty się nosisz jak książę, a one chodzą w łachmanach. Tęsknią za tobą, lecz ty nie dbasz o to. Może się uraduje twój ojciec, gdy się dowie, że ma takiego syna, bo dowie się na pewno. A Turin, spętany czarem Glaurunga, słuchał jego słów i ujrzał siebie niby w zwierciadle zniekształconym przez złośliwość, a to, co zobaczył, napełniło go wstrętem. I kiedy tak ślepia Glaurunga zadawały mu katusze i nie pozwalały ani drgnąć, na znak dany przez smoka orkowie popędzili zbitych w gromadę jeńców obok Turina i przeszli z nimi przez most. Była tam też Finduilas. Wyciągała ręce do Turina i wołała go po imieniu, lecz Glaurung uwolnił go dopiero wtedy, gdy jej krzyki i zawodzenie niewolnic ucichły w oddali na trakcie wiodącym na północ, ale głos Finduilas dźwięczał Turinowi w uszach i długo jeszcze go prześladował. Wtedy nagle Glaurung odwrócił wzrok i czekał. Turin poruszył się powoli, jak ktoś budzący się z koszmaru. A potem odzyskał siły i z głośnym krzykiem rzucił się na smoka, lecz ten tylko się zaśmiał i rzekł. Jeśli pragniesz zginąć, chętnie cię zabiję. Nie na wiele się to jednak przyda Morwenie i Nienor. Nie zwracałeś uwagi na krzyki tej kobiety. Chcesz się wyprzeć więzów krwi? Lecz Turin zamachnął się mieczem i usiłował ugodzić potwora w oko. Glaurung błyskawicznym ruchem cofnął głowę na długość szyi, unosząc ją wysoko nad człowiekiem i powiedział. Nie, przynajmniej nie brak ci męstwa. Pod tym względem przewyższasz wszystkich, których dotąd spotkałem. I kłamią ci, co powiadają, że nie szanujemy odwagi u naszych wrogów. Spójrz oto. Ofiarowuję ci wolność. Idź do swoich krewnych, jeśli zdołasz. Odejdź. A jeśli ocaleje jakiś elf albo człowiek, by móc opowiadać o tych dniach, to na pewno z odrazą będą wymieniać twoje imię, jeśli wzgardzisz tym darem. Wtedy Turin, nadal omamiony smoczym wzrokiem, uwierzył słowom Glaurunga, jakby nie miał do czynienia z bezlitosnym wrogiem, odwrócił się i pobiegł przez most. Lecz Glaurung odezwał się raz jeszcze, mówiąc za jego plecami straszliwym głosem. Śpiesznie podążaj do Dorlominu, synu Hurina.
Bo może jeszcze raz uprzedzą cię orkowie, a jeśli będziesz zwlekał, chcąc pomóc Finduilas, to nigdy już nie ujrzysz Morweny ani Nienor, a one cię przeklną. Lecz Turin odszedł szlakiem wiodącym na północ, a Glaurung zaśmiał się raz jeszcze, ponieważ wykonał polecenie swego pana. Potem zaś zadbał o własną przyjemność. Zionął ogniem i spalił wszystko dokoła. Wszystkich orków zajętych plądrowaniem przywołał na zewnątrz twierdzy, a potem ich przegonił, zabierając im całą zdobycz aż do ostatniego cennego drobiazgu. Następnie zburzył most, zrzucając gruz w spienione wody na rogu, tak zapewniwszy sobie bezpieczeństwo, zgarnął w najgłębiej położonej sali wszystkie skarby i całe bogactwo Felagunda na stertę, legł na niej i czas jakiś odpoczywał. A Turin dążył śpiesznie na północ przez spustoszone teraz ziemię pomiędzy Narogiem i Teiglinem, a na spotkanie wyszła mu sroga zima. Tego bowiem roku śniegi spadły jeszcze jesienią, a wiosna przyszła spóźniona i chłodna. W drodze cały czas wydawało się Turinowi, że słyszy głos Finduilas wołającej go po imieniu wśród lasów i wzgórz. Cierpiał przez to katusze, lecz w sercu pulsowały mu kłamstwa Glaurunga, a oczyma wyobraźni wciąż widział, jak orkowie podpalają dom Hurina albo torturują Morwenę i Nienor. Nie zbaczał przeto zraz obranej drogi.